Puścić chłopa do biura, to atrament wypije.
A w dzisiejszej szopce, tylko jeszcze zanim przejdę do odcinka, to nie wiem, kiedy oglądacie ten odcinek, ale od 14 września mój nowy stand-up jest już na YouTubie.
Jak Midas pomnażać.
Więc dzisiaj mam dla was 10 spraw, żeby się wam podlizać trochę, żebyście pod stand-upem zostawili lajka i komentarz. To jest Stasiek. Stasiek z żoną mają 8 dzieci i pisze, że nie ma pieniędzy.
Nie mamy łazienki.
I teraz słuchaj, jak to jest przedstawiane w telewizji, że Stasiek chodził do roboty,
W początku pracowałem, a później...
ale po narodzinach dziecka rzucił pracę.
Z powodu dziecka i tej miłości do pani.
Tak.
No tak, tylko tam najstarszy syn ma 20 lat, więc Stasiek zrobił sobie urlopu tacierzyńskiego 2 dekady i się śmieje, że jest bieda i roboty nie ma. I pani Jaworowicz mówi, ile oni dostają zasiłku.
7800, 800 zł, 3300, 13 tysięcy.
Gmina zamiast pieniędzy chciała do nich wysłać psychologa, żeby wytłumaczył Staśkowi, że się trzeba wziąć do roboty. Teraz też są takie czasy, że Stasiek to on nie jest leniwy, on ma problemy z motywacją. No ale rodzina Staśków
Kategorycznie odrzuciła oferowaną pomoc.
Co ciekawe, Fakt zrobił z nim wywiad po kilku latach. HWDP dalej w sercu, bo wiadomo, nie lubimy policji. Policjant żyje z naszych podatków. Nie to co Stasiek. Bajzel jak był, tak jest, ale za to najstarszy synek sobie mieszkanie znalazł.
W areszcie 9 lat dostał wyrok.
I te 9 lat to niby za kradzież, a kradł, bo...
Nocy nie starczało, chyba zaczął kraść.
A po drugie, 9 lat za kradzież, to on chyba kilo czereśni ukradł, że 9 lat wyłapał. Stasiek to jest w ogóle zadowolony, bo ludzie po tym reportażu Jaworowicz...
Trochę forsy przysłali niektórzy.
No nic, kochani, ja mam budzik nastawiony, mam nadzieję, że wy też. Potrzeba na zasiłek dla Staśka zarobić. Zanim przejdę do kolejnej sprawy, no tam stand-up na YouTubie od 14 września, lajki, komentarze tego. Powszechna mobilizacja teraz jest. To jest rodzina Makówków, a to jest druga rodzina Makówków. I oni się ze sobą kłócą, a winą obarczają...
To przez Halinę Makówkę.
Sprawa dzieje się...
Koło Turku, proszę zobaczyć.
O, Turku koło Poznania. A wiecie, czemu w Turku krowom się zawiązuje supę na ogonie? <laughs> Żeby nie pouciekały przez sztachety. Pani Jaworowicz pyta, ile rodzina Makówków się kłóci z drugą rodziną Makówków.
No 7 lat to już tak na pełnych obrotach.
I oni się pokłócili o...
Makówków dom wyższy od tego domu starego.
Bo ci mają poddasze, a ci nie. I pani Jaworowicz pyta, czemu jakoś kiedyś Polacy się tak nie kłócili?
By nie mieli z kim.
A.
Ty, i jak się tak nad tym zastanowić, to on ma rację. A w kolejnej sprawie, chyba z 2019, był chłop, który chce w Polsce hodować bizony. A w Polsce podobno nie wolno hodować bizonów, bo by mogły zrobić krzywdę naszym żubrom. Czekajcie, bo mi też młodsi widzowie oglądają. No jak tata bizon bardzo kocha mamę żubra i tego, i ten... Dobra, tam to nie jest kanał edukacyjny. W Polsce podobno bizonów nie wolno, bo to jest rasa inwazyjna.
Inwazja to fantazja.
Oczywiście, że tak, nawet się rymuje.
Jezu, to jest nowy rodzaj argumentu. Masz rację, bo twoje się rymuje. Wyobrażacie sobie taką salę rozpraw? Niech mi sędzia to umarza, bo ja służę do ołtarza. A sędzia, widzę w słowie jest pan zwinny, jak ministrant to niewinny. Poseł Giżyński mówi, żeby żubrom zakładać.
No to może pasy cnotu.
Na...
I nie wiadomo po co. Jeden z tych chłopów wstaje i zakłada jarmułkę. I teraz słuchaj, jaki fikoł logiczny. On mówi, że bizony to nie jest gorsza rasa. I jak w Polsce jest prawo, które zakazuje hodowli bizonów, to to jest to samo, co w 39.
Że jedna rasa zagraża drugiej rasie. Co się dalej stało, wiecie.
I to jest taki odcinek, że jakbym wam nie pokazał, to byście mi nie uwierzyli. Chłop założył jarmułkę i mówi, że Polacy robią bizonom to samo, co Niemcy im w 39.
Ja nic dalej nie mówię.
A to akurat jedyne mądre słowa, które powiedział. Co ciekawe, do posłów wypowiada się pan Paweł Kukiz.
To ja pana utrzymuję, a nie pan mnie.
O, a w kolejnej sprawie to jest Józiek. I on się kłóci z drugim bratem Wieśkiem. Pani Jaworowicz jedzie do nich, a Józiek się chwali, że ma łazienkę.
Ja mam łazienkę, mam ubikację w domu.
Idą do Wieśka. Wiesiek mówi, że ma rację, bo ma na ścianie święte obrazy.
Ona pochodzi z Ukrainy.
Okazuje się, że Wiesiek
Pan się tu załatwia do wiadra.
i że tym wiadrem z tym wszystkim rzuca w dom Jóźka.
I że pan mu wylewa przy tym domu.
To łgarstwa.
A Wiesiek mówi, że jak niby rzuca, skoro całe to wiadro stoi koło pani Jaworowicz.
Niech pani podniesie.
I pani Jaworowicz to bierze w ręce.
O Jezu!
Przez miesiąc.
Ten odcinek chciałem wam pokazać tylko po to, żeby wam pokazać, jaki kunszt reporterski ma pani Jaworowicz. I w kolejnej sprawie zła fabuła, dobre zakończenie. Bo w sprawie dla reportera byli nastolatkowie, których ojciec, tak żeby mnie usunęli, no je. No bo co wam mam powiedzieć? Że zapraszał ich do oktagonu, tylko oktagon był w salonie, a zaproszenia to w sumie nie było. I teraz słuchaj, jaki to jest taki nie człowiek. Te dzieciaki opowiadają, co się u nich w domu działo, a on siedzi w studio, ogląda to i się z tego śmieje. I mówi, że nie będzie na nich płacił alimentów, bo nie ma pieniędzy, bo nie ma pracy. Ale w studio zadzwonił mu telefon.
Proszę, prosiliśmy wyłączenie telefonu komórkowego.
I patrz, jak on się sam siebie wysprzęgla.
Nie, pewnie szef dzwoni.
I po tej sprawie w telewizji, skoro się niechcący przyznał, że ma szefa, czyli ma pracę, to ja pamiętam, że te nastolatki pisali, że przyznali im alimenty. Czaicie? Sprawa dla reportera nie dość, że pomogła, to jeszcze niechcący. Zanim przejdę do kolejnej sprawy, no tam stand-up na YouTube, lajki, komentarze, ua, ua. To jest Monika, to jej mamusia.
Ja nie pochodzę z rodziny patologicznej.
Monika miała narzeczonego, który pracował w takiej dużej korporacji.
Dobry człowiek.
Ta korporacja świadczyła takie usługi transportowe, że normalnie i to za darmo zabierali cię spod domu, tylko z powrotem był trochę problem.
W grupie pruszkowskiej, po prostu.
A majątku się dorobili.
Z naszej pracy.
Kaszewiak mówi, że nie, oni się nie dorobili żadną ciężką pracą.
Coś we mnie się zbuntowało.
Pyta, czym się zajmował ten zaginiony tatuś.
Prowadził działalność gospodarczą, oprócz tego jeszcze...
Co robił?
To Kaszewiak czyta, czym on się zajmował.
Działalnością przestępczą w ramach zorganizowanej grupy. Kto tutaj się myli?
I Monika mówi, że nikt jej nie chce pomóc.
Nikt nam w tym nie chciał pomóc.
Ale to
To Kaszewiak, że no niezmiernie przykro mu jest.
Rozumiemy, to dramatyczna historia.
To jest bardzo ważne.
W kolejnej sprawie to jest Piotr. Piotr rozstał się z konkubiną i żyje
Z owcami i końmi.
I ogólnie Piotr dużo chorował, ale jak konkubina odeszła...
Ja ozdrowiałem?
I pokazuje pani Jaworowicz, jaki jest zdrowy.
Pani zobaczy.
No przepięknie, właśnie widzę.
Pani zobacz, 11 pompek pani zrobi.
No.
Ty i robi te pompki. No dobra, ale po co on telewizję wzywa? Dzień dobry, jak mogę panu pomóc? Pani sztangę przytrzyma, 150 będę brał. Piotr dalej robi te pompki. Konkubina go oskarża.
Miałem kochankę i że brudas jestem w domu.
A on ją oskarża.
Że ona ma trzech kochanków.
Piotr się skarży, że konkubina go nie kochała.
Tego brakło u niej, że ona mnie kocha.
Ale to co on panią Jaworowicz wezwał, żeby się poskarżyć, że go konkubina nie kochała? Pokazany jest pokój konkubiny i na ścianie nie ma świętego obrazka, czyli konkubina winna. Za to Piotr święty obraz ma. I Piotr do studia wchodzi z kijem.
O, to kijek pan ma niezły.
Czy on konkubiny tym kijkiem?
Tą lasunią pan traktował małżonkę swą?
A mnie tak prowadzili.
Tak. To nagrał się pan, jak miał pan skute z tyłu ręce.
Ja mam nagrania.
I to tyle w dzisiejszym odcinku. No i słuchajcie, 14 września wrzucam stand-up na YouTube'a. No i strasznie by mi to pomogło, jakbyście tam zostawili i lajka, i komentarz. A jakby kto jeszcze udostępnił, to bym normalnie kochał jak ciapunio kapustę.